Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie, ja i Jana.
Cześć.
Idziemy teraz gdzieś razem, to jest po pierwsze. Najpierw wyślemy paczkę, Karim śpi w domu, jest pod dobrą opieką. No i co? Zapraszamy Was na ten dzisiejszy film. Ja poniosę tą paczkę, a ona sobie za ten czas znajdzie okulary przeciwsłoneczne, bo ona lubi ubierać. No i co? Zobaczymy gdzie, jak i po co <laughs> nas wywieje. Ale myślę, że będzie na pewno fajnie. Dobra, Anna, wciskaj tutaj koda, żebyśmy mogli wrzucić tą paczkę. Mam nadzieję, że nam się zmieści, bo te szufladki za małe. O, i ta się otwarła, ale wydaje mi się, o, można wrzucić do innej. Tutaj wrzucamy, tak. Tą można zamknąć, bo ta jest za mała. I tutaj finalizujemy. Pokaż się, jak wyglądasz w okularach.
So order from us, from Vinted.
<laughs> A no tak, bo kolejna paczka z Vinted została wysłana. No i co? I tak trzeba po prostu czasami robić, żeby mieć łatwiej w życiu. <laughs> Jak coś jest niepotrzebne, no to przecież nie będziemy tego wyrzucać, tylko się sprzedaje. Tam była jakaś książka, jakieś ubranka, z których Karim wyrósł, także po prostu poszło do ludzi. Anna jeszcze mówi, że to pojechało do Wrocławia, także będą mieli w Polsce. To zobaczymy, czy tutaj jest otwarta taka kawiarnia, która jest naprzeciwko. I już idę tą drogą po raz drugi, ponieważ wcześniej byłem z Karimem w parku Tineretului. Oczywiście vlog powstał z tamtego momentu. Ale co wam chciałem powiedzieć, w ogóle byłem zaskoczony, jak pojechaliśmy metrem, bo patrzę się, trzeba skasować, kupić bilet, a tu kosztuje 5 lejów. Wcześniej kosztował 3 leje, czyli 66% cena poszła w górę. Ja się pytam, co w zamian są w stanie zaoferować? No bo idąc z podwyżką cen biletów, no to coś powinni zaoferować, nie wiem, częściej, żeby pociągi jeździły, może jakiś lepszy standard, może, no nie wiem, cokolwiek innego, tak? No ale tu wychodzi na to, że po prostu jest sama podwyżka, żeby po prostu było drożej. Więc to takie bardzo niemiłe zaskoczenie. Od nowego roku drożej w Bukareszcie. Anna teraz sprawdzała, abonamenty takie miesięczne też podrożały, no bo jak pójdzie za parę miesięcy do pracy, to też będzie musiała sobie wykupić, także jest już tylko coraz drożej. Niestety. No i ta kawiarnia, o której myśleliśmy, która jest tam naprzeciwko, niestety jest zamknięta. No tak zapachniało pizzą taką. <laughs> Zrobił się taki smak na pizzę, co?
Pronounced like in Polish, pizza.
A właśnie tak, bo tutaj w Rumunii się mówi pizza. To przez jedno Z.
A tak samo się mówi, my mówimy fornetti, a oni mówią fornetti. <laughs> Ja do tego nie przywykłem, do takiej wymowy. I mówię zawsze pizza. A Ana no, powtórzyła teraz tak, jak u nas się mówi po polsku. No bo u nich jest po prostu pizza. Idziemy tą Strada Amurgului, przy której mieszkaliśmy przez 2 lata, bo ta ulica jest długa, ona się ciągnie aż do metra. No i zobaczymy po drodze, gdzie tu cokolwiek jest otwarte, ponieważ dzisiaj jest 2 stycznia i z jakichś przyczyn jest to po prostu też dzień wolny, więc mało co jest po prostu pootwierane. Widziałem wcześniej, jak szedłem z Karimem, że były otwarte sklepy, ale już takie kawiarnie czy coś, nawet myślałem, że kupię sobie kawę w Five to Go, ale była zamknięta. No i zobaczymy też, jak to będzie tutaj przy tej Amurgului, bo tędy akurat nie szedłem z Karimem, tylko szliśmy tam równoległą ulicą w stronę metra. Przejdźmy na drugą stronę ulicy. Wiem, ale nie mam ochoty na grzane wino. Nie, <laughs> już wystarczy tych alkoholi, tego wszystkiego. Napijemy się jakiejś dobrej kawy, bo tutaj jest fajna kawiarnia. Zająłem sobie miejsce, tutaj jest taka huśtawka w tej kawiarni. Mamy dobre kafe latte. Ana sobie tam usiadła przy stoliku, także chociaż ja się chyba przesiądę po prostu, żeby być bliżej niej, a nie tutaj tak na tej ławce. No i co, pijemy sobie po prostu dobrą kawkę. Taką dobrą tą kawę sobie wzięliśmy za mną. Cieszymy się z każdego momentu po prostu spędzonego tak tutaj wspólnie. Ta kawa kosztowała 13 lejów, taka jedna duża, także uważam, że dobra cena. No i co, tutaj chwilę pan z nami porozmawiał, pytał się, co nagrywamy, no bo widział, że tam w środku trochę Anę nagrywałem, jego trochę z ukrycia, tak jak <laughs> robił kawę. No i wyjaśniła mu Ana, że prowadzimy kanał na YouTube. Ja też tam parę jakichś słów, można powiedzieć, bo zdań ciężko, żebym to nazwał, ten mu powiedziałem. O, krótkie zdania, no w tym sensie. No i co? I korzystamy po prostu z przyjemności spędzenia tutaj czasu w tej kawiarni, a później no to pewnie gdzieś się przejdziemy tak przespacerować. Tak, w ogóle to mamy dzisiaj naprawdę bardzo ładną pogodę. Jest słonecznie, 9 stopni, jak byłem z Karimem wcześniej. Ok, wychodziliśmy rano, to było tak chłodnawo, a później zrobiło się 11, no teraz już zbliża się tak popołudnie, ku wieczorowi, także robi się coraz chłodniej, ale trzeba przyznać, że naprawdę jest ciepło, jeśli mówimy o pogodzie w Rumunii. Proszę bardzo, idzie Ana, coś przyniosła jeszcze dobrego tutaj do kawy. Co to mamy takiego? Pokaż, co to jest.
Brownie.
A brownie, a to drugie?
Cupcake.
Cupcake taki, tak? No, to ciekawe, zaraz będziemy się <laughs> kosztować, będziemy kosztować, tak.
We can share.
Taką prezentację chciałem zrobić. Tak się prezentuje tutaj ten brownie. Ciekaw jestem, czy będzie smaczny, to za chwilę się przekonamy. Pokażę jeszcze cupcake'a, no. Też będzie prezentacja tutaj. Taki cupcake czekoladowy, bardzo proszę. Też powinien być dobry. My mamy w zwyczaju tak zwaną, że się dzielimy zawsze po pół. Ja zjem połówkę brownie, połówkę cupcake'a i tak się po prostu wymienimy, żebyśmy mogli doświadczyć smaków razem. Dobra, ja tutaj przełamię tutaj to ciastko. A, tak mniej więcej na pół, żeby było. O, mam taki w sam raz mały kawałeczek, żeby można było tutaj... Ładnie pachnie. Naprawdę idealne do kawy. Polecam. No dobrze, jak smakuje ten cupcake? Powiem tak, że czekoladowo tak samo, ale jest mniej słodszy jak to brownie. Także naprawdę dobry. Smakuje Ci, Anna, kawa?
Tak, more brownie, <laughs> more cupcakes.
A kto, <laughs> bardziej brownie, tak? Cupcake, co jest lepsze?
<laughs>
Cupcake czy brownie, co jest lepsze?
I didn't try brownie.
A jeszcze nie skosztowałeś brownie, tylko cupcake? No to musisz skosztować i ocenisz, co jest lepsze.
You? What you like?
Ten cupcake jest mniej słodszy.
More sweet?
Less sweet.
Ah, less.
Tak, a brownie jest bardziej, bardziej słodkie takie, także...
Oh.
Tak? Czyli mam dobre poczucie smaku, ale to tak mężczyźni mają w ogóle, bo dlatego też są szefami kuchni. Gotują, bo mają dobre poczucie smaku. Ja też jak gotuję coś w kuchni i jakbyście się mnie zapytali, ile dać przypraw czegoś tam, ja nie wiem ile. Ja po prostu widzę, ile tego dać, żeby to smakowało, żeby to miało po prostu sens i żeby było po prostu dobre. Wypiliśmy za mną kawę, zjedliśmy dobre ciastko, także było naprawdę bardzo pysznie. Idziemy teraz po prostu się przejść tak na spacer. Przy okazji jeszcze podejdziemy do bankomatu, bo musimy wypłacić jakąś gotówkę. Będzie nam potrzebna na wyjazd, a jedziemy w weekend do miejscowości Predeal w góry. Także cieszymy się, nie możemy się doczekać. Dzisiaj jest czwartek, także jeszcze jutro, tylko żeby dzień zleciał. Jutro pracuję, bo jest piątek, już nie mam dnia wolnego.
Także dzień szybko przeleci, no i w sobotę rano jedziemy i jedziemy pociągiem. Wyjątkowo nie jedziemy Białym Julem, tylko po prostu tak postanowiliśmy, że pojedziemy transportem publicznym. No i co? No ale z tego wydarzenia to powstanie oczywiście osobny vlog. No a tymczasem idziemy razem szczęśliwi. Anna się śmieje ze mnie i ma taką też rację, bym powiedział, że widać, że ja pochodzę z zimnej Polski, jak ona to powiedziała, bo ja mam tak bluzę, no i to jest taka ciepła bluza polarowa ubrana na tą. Ona stwierdziła, że byłoby jej po prostu zimno, tak? I że widzi, że ja jestem bardziej przyzwyczajony do takich temperatur niż po prostu ona. Niestety bankomat jest nieczynny. Musimy iść w inne miejsce i Anna mi pokaże, gdzie tutaj jest jeszcze jeden. I Anna mi pokazała, gdzie tutaj jest drugi bankomat, bo ja nigdy nie wiedziałem. Jesteśmy przy sklepie Simply. Na razie tam nie będę wam pokazywał, dopiero jak będziemy odchodzić, bo ludzie stoją, nie chcę ich filmować. I co ciekawe, tutaj ten sklep to był kiedyś taki osiedlowy i został przejęty po prostu już przez markę Auchan i taki mały sklep, nazwali go Simply, bo to jest taka jakby marka w marce, takie Auchan, ale mały sklep i nazywa się Simply. Tam w tyle jest ten sklep za mną, ale nie mogę też tak filmować, bo tam ludzie cały czas kurzą, kurzą, a to jest po prostu zabronione na YouTubie, żeby pokazywać takie rzeczy, bo no po prostu nie można promować. No, także tak to jest. Co, wracamy za mną pomału do domu. Co dobre, to się <laughs> szybko kończy. Wzięliśmy gotówkę, no i jesteśmy przygotowani na wyjazd. Jeszcze zahaczyliśmy o sklep Mega Image, żeby kupić takie mleko roślinne, bo będziemy mieli do kawy. I tylko takie właściwie teraz pijemy, już nie pijemy mleka zwykłego takiego, tylko zawsze albo jak robię kokosowe, albo jak Anna zrobiła z dyni, no albo po prostu kupujemy takie mleko roślinne. Mamy jeszcze trochę czasu, chcemy się jeszcze trochę nacieszyć sobą, więc idziemy się jeszcze przejść do parku. Ja jeszcze słyszę, że normalnie fajerwerki odpalają tutaj, także świętują jeszcze Nowy Rok 2 stycznia. Dzieje się tutaj w Popeszti Lordeni. My idziemy za mną do tego parku. No my tak to nazywamy park. Nie wiem, czy to jest park, to po prostu taki duży plac zabaw. No ale jest tam też trochę takiej zieleni i tak dalej. Ona mówi, że tam... A, księżyc widać gdzieś? A nie, to nie będzie widać. Nie będzie ten... Ona mówi, że chudy taki <laughs> księżyc, chudy. No chudy, bo taki rogalik. My mówimy rogalik w Polsce taki, przynajmniej ja tak mówiłem, nie wiem, tak się mówiło, że taki księżyc, taki rogalik jest tak, no.
W takim kształcie. Dobra. Tutaj parę metrów i jesteśmy w parku. O, i tutaj słyszę, dzieciaki się bawią po prostu jakimiś jeszcze ogniami sztucznymi. O, tam w oddali. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. <laughs> Jakie po ogniach sztucznych. To tutaj naprawdę musiało być grubo na tym placu zabaw. Tam właśnie puszczają jeszcze i jest całe zaśmiecone niestety z tych fajerwerków tutaj po prostu jeszcze noworocznych. O, jakby było mało. Koniec spaceru w parku razem z Aną. Teraz już definitywnie trzeba wracać do domu. Bardzo się cieszę z tego, że mieliśmy okazję spędzić wspólnie chwilę. To jest bardzo ważne, żeby tak pielęgnować związek, żeby mieć czas dla siebie, żeby po prostu tak móc wspólnie razem gdzieś wyjść i tak dalej. Także to jest wszystko, jeśli chodzi o ten dzisiejszy film. Zachęcamy Was do subskrypcji naszego rodzinnego kanału Mora Family Vlog. Oprócz tego zostawiajcie łapki w górę. No i co, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.
Buziaki.
<laughs>